Siemanko, w dzisiejszym odcinku mamy dalej gospodarstwo. Chciałbym Wam tutaj przedstawić talerzówkę, którą też w tym roku zakupiliśmy. Jest to polska produkcja firmy Landstal. Talerzówka czterometrowa, składana hydraulicznie na czterech siłownikach, jak widać, z możliwością zamontowania z tyłu, ma przygotowane uszy, żeby zamontować jeszcze wózek. Na razie takiej potrzeby nie było, także nie kupowaliśmy tego też, można powiedzieć, z odstrzału, ale możliwość jest. Talerze to są pięćset sześćdziesiąt. Chodziło nam o taką trochę agresywną uprawę, dlatego nie wzięliśmy sześćset dziesięć, tylko pięćset sześćdziesiąt. Tak to się mniej więcej prezentuje. Piasty bezobsługowe. Wał mamy taki a la Campbell podwójny. Ten wał tak naprawdę zrobili na zamówienie, bo w ofercie go nie ma, ale jeżeli będziecie chcieli taką talerzówkę zakupić, a powiecie przedstawicielowi, że chcecie taki wał właśnie V-ringa, ale podwójny, nie ma problemu, żeby go zrobić. Jest C-ring z ceownika podwójny w ofercie, natomiast tego nie ma, ale po kontakcie z producentem uznali, że nie ma problemu, żeby taki wał zrobić. I tak taki też akurat tutaj zamówiliśmy, zakupiliśmy. Słuchajcie, co do talerzówki jeszcze mogę powiedzieć. Waga to dwa tysiące osiemset, także nie jest najgorzej. Wykonanie też jest dość fajne, dość solidne. Ta rama taka jest, można powiedzieć, dość bycza. Trzypunktowe standardowo ucho zaczepienia, ucho, otwory stałe na, na, na cięgło, tak samo jak i fasolka yy, pływające, tak. W miarę to jest tak naprawdę obrobione. Robotę bardzo fajną to robi, tak jak widać. Wał też bardzo fajnie tutaj nam to dogniata. Talerzuję po gruberze, bo było ściernisko, miałem to orać pod rzepak, ale talerzuję po gruberze z tego względu, żeby troszkę jeszcze wyrównać. Gruber puściłem maksymalnie jak się dało głęboko, ponieważ mamy teraz suszę i to dużą. Niestety pług słabo e, może wchodził, ale nie chciałem tej ziemi suchej wrzucać na zewnątrz, trochę popadało, także zdecydowałem się na trochę płytszą uprawę. Zobaczymy, jak to będzie ten bezorkowy rzepak. Także jak na razie tak to wygląda. Wszystko to ciągniemy, ciągamy też nowym koniem, jest to Valtra o symbolu T sto siedemdziesiąt cztery. Konie, jakie ten traktor nam tutaj proponuje, to jest sto siedemdziesiąt osiem koni. Można go zmapować na dwieście pięćdziesiąt pięć. I te konie tak naprawdę fabrycznie, można powiedzieć, mogą być zrobione, ponieważ T sto, T dwieście pięćdziesiąt ma ten sam osprzęt, te same zwolnice, mosty, skrzynie, silnik. Także, że mamy tutaj naprawdę spory wachlarz, jeżeli chodzi o możliwość podkręcenia tego traktora. Na razie na te, te konie, które są w oryginale, w zupełności nam wystarczają. Mieliśmy w sumie już yy, przyjemność chyba ze wszystkim pracować, co w tym roku tam udało się nabyć.
I naprawdę powiem wam, że mocy w zupełności starcza. Także jesteśmy też równie dobrze zadowoleni z zakupu, ale więcej będzie można powiedzieć tak do po upływie trzech pięciu lat, jak będzie się ten traktor użytkował, bo w siedemdziesięciu pięciu godzinach dużo jesteśmy w stanie powiedzieć. Fajnie działa skrzynia w automacie, jak już człowiek się trochę wprawił, wjeździł, naprawdę jest to wygoda. My wzięliśmy go w wersji Versu, mamy już ten Smart Touch. E, fajna zabawka, mamy tutaj programowalne uwrocia, hydraulika na elektrozaworach, tak. Jest takich dużo bajerów, których można naprawdę zaprogramować i nam to pomaga w pracy. Także, że możliwości ma ta maszyna od groma. Będę chciał jeszcze nagrać jak w wolnej chwili taki tylko typowy odcinek o traktorze. Dzisiaj tak chciałem wam przedstawić tą talerzówkę. Tak na szybkiego, już dawno nic nie wrzucałem, ale to po prostu z tego powodu, że strasznie dużo pracy ostatnio jest, nawał i budowlanki, i koszenia żniw, teraz zasiewów. Dzisiaj mamy niedzielę, też od rana działamy, będę chciał też to dzisiaj jeszcze zasiać, jak się uda. Także na spokojnie wszystko, można powiedzieć, trzeba działać. O traktorze nagram w wolnej chwili jakiś odcinek taki typowo, stricte. Tak to wygląda pole uprawione po tej talerzówce. Jeszcze mogę wam pracę pokazać z tyłu. Wał naprawdę robi spoko robotę. Fajnie wszystkie bryły rozbija, zagęszcza. Maszyna naprawdę godna polecenia. Tak by to było z grubsza na tyle. Zapraszam Was do następnego odcinka. Coś tam nagramy. Może już teraz coś z budowlanki. Jak będzie chwila wolnego, mam teraz tam też remont, ale jakoś tak właścicielom chyba nie jest na rękę, żebym nagrywał, dlatego tam nie chcę po prostu, żeby ktoś tam jakieś pretensje miało, jakieś nagrywanie. Ja dalej działam. Was zapraszam do oglądania, subskrybowania i do następnego odcinka. Trzymajcie się.